To, co w życiu ważne.
W życiu ważne. Bóg mnie kocha. Jak mówić do was o czymś tak ważnym, tak oczywistym, a jednak tak często w nas podważanym? Bracie, siostro, Bóg ciebie kocha. Bracie, siostro, Bóg ciebie kocha. Kiedy przygotowałam się do tego, do tej katechezy, uświadomiłam sobie, że każdy z nas przez całe życie musi odświeżać i pogłębiać tę najbardziej podstawową relację z Bogiem Ojcem. Każdy z nas potrzebuje słyszeć, że Bóg jest Ojcem, że nas kocha, bo wiara rodzi się z tego, co się słyszy. I potrzebujemy tego doświadczać, poznając Boga na osobistej modlitwie i w naszym codziennych, naszych codziennych sprawach. Chciałabym was teraz zaprosić do tego, żebyście posłuchali świadectwa Danusi.
To, co w życiu ważne.
Doznanie Bożej miłości. Moje życie zmienia się od właśnie doznania Bożej miłości w lipcu dwa tysiące jedenastego roku. Co się wtedy wydarzyło? Miesiąc wcześniej usłyszałam takie słowa, że aby zaznawać obecności Bożego Ducha, potrzebuję odkarmić swojego ducha. I że pokarmem mojego ducha jest Słowo Boga zawarte w Biblii. I zaczęłam codziennie czytać jedno zdanie. Po miesiącu stanęłam przed oknem i powiedziałam: Panie Boże, mam czterdzieści trzy lata i nie umiem żyć. Wszystko zniszczyłam. Nie mogę teraz wziąć igły z nitką i tego zeszyć. Tylko w Tobie moja nadzieja. I wtedy stało się coś nieprawdopodobnego. Zaznałam Bożej miłości. Zobaczyłam jasne, białe, ciepłe światło. I taki obraz maleńkiego, ledwo urodzonego dzieciątka, bezpiecznego, otulonego. Wiedziałam, że to jestem ja. Przyszła też świadomość zła, które wcześniej wyrządziłam, szczególnie słowami. Ale przyszła też świadomość, że od tego momentu mam czystą kartę. Mogę zacząć życie od nowa.
Pod wpływem tej nieprawdopodobnej miłości powiedziałam: Panie Boże, to jest to, od czego uciekałam całe moje życie. Proszę Cię, zabierz wszystko, cokolwiek mnie oddziela od Twojej miłości. I Bóg to robi od tego momentu. Najpierw dał mi no, taki wielki głód swojego słowa. Zaczytywałam się Biblią do rana. Z bólem odkładałam o trzeciej nad ranem, wiedząc, że rano muszę wstać, żeby iść do pracy. Potem zaprowadził mnie na Alfa i do spowiedzi świętej. A po Alfa pokazał mi, dlaczego potrzebuję zostać we wspólnocie. Dał mi takie przekonanie, że mam się we wspólnocie czegoś nauczyć i będę posłana. Więc trzymam się kolejnych edycji Alfa, a on zmienia moje życie jak najtroskliwszy tatuś. Dał mi odwagę, żebym odeszła z niszczącej mnie pracy. Dał pokój wewnętrzny. Dał nowe towarzystwo, inną pracę. Daje mi pewność swojej kochającej obecności na co dzień, a to rodzi niepojęty pokój. Wiem, że to jest możliwe dzięki trwaniu w słowie, w modlitwie, a to z kolei jest możliwe tylko dzięki temu, że jestem we wspólnocie. Sama nie dałabym rady. Pokój, jaki otrzymuję, jest dla mnie wyrazem miłości Boga. Także teraz, w tych covidowych czasach, tych zawirowaniach, ja mam pokój, pokój wewnętrzny. I to jest dla mnie bezcenne.
Kim jest Bóg? Bóg jest miłością. Ta myśl, że Bóg jest miłością, wyraża najgłębszy sens tego, kim Bóg jest i jaki Bóg jest. Miłość to nie tylko cecha Boga. Bóg nie tylko miłuje, ale również jest miłością. Jest miłością. Miłość ma źródło w Nim, jest w Jego istocie. Na czym polega Boża miłość? W pierwszym liście Jana czytamy: w tym przejawia się miłość, że nie my umiłowaliśmy Boga, ale że On sam nas umiłował i posłał Syna swojego jako ofiarę przebłagalną za nasze grzechy. Nie my umiłowaliśmy Boga, ale On sam nas umiłował. W Ewangelii Jana czytamy, co Bóg uczynił i z jakiego powodu. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne.
Przyszedł do nas, by przez swoje życie i śmierć wyrazić nam, jak bardzo nas kocha i jak bardzo pragnie nas zbawić. Okazał nam swe wielkie miłosierdzie, dając nam możliwość uzyskania przebaczenia i uwolnienia od grzechów. W księdze Jeremiasza słyszymy Boże wyznanie miłości. Ukochałem Cię odwieczną miłością, dlatego też zachowałem dla Ciebie łaskawość. Bóg stworzył nas dla doświadczania Jego doskonałej miłości, Jego szacunku i opieki. Ludzie często szukają tej miłości u innych ludzi. My tacy jesteśmy. Często szukamy miłości u innych ludzi i doznajemy zawodu. Nawet gdybyśmy byli zupełnie bezgrzeszni, nie bylibyśmy w stanie znaleźć zaspokojenia naszego pragnienia miłości w drugim człowieku. Nasza ograniczona miłość nigdy nie wystarczy, by dać innym poczucie prawdziwej tożsamości i wartości, który jedynie Bóg nam może dać. Tylko Bóg w sposób doskonały potrafi spełnić ludzkie pragnienia, pragnienie bycia kochanym. On jeden jest źródłem miłości. Czytaliśmy przed chwilą, jak mnie umiłował Ojciec, tak i ja was umiłowałem. Nie wiem, czy zauważyliście, że Jezus dzisiaj każdemu z nas wyznaje swoją miłość. Jak mnie umiłował Ojciec, tak i ja ciebie umiłowałem. Jezus zaprasza nas do środka tej miłości, którą dzieli Trójca, którą dzieli ze sobą cała Trójca. Oddaję wam to, co mam najcenniejsze, mówi do każdego z nas. Miłość mojego Ojca. Jak mnie umiłował Ojciec, tak i ja was umiłowałem. Ta miłość między Ojcem i Synem jest darem nam powierzonym, każdemu z nas. Jest źródłem wielkiej miłości i wszelkiego życia. Jest najskuteczniejszą i najbardziej radykalną rzeczywistością. A nam jest dane w niej uczestniczyć. Jezus kocha mnie miłością, jakiej doświadcza od Ojca. Miłość, jaką żywi do mnie, po ludzku jest niewyobrażalna.
W księdze Izajasza czytamy: czyż może niewiasta zapomnieć o swym niemowlęciu, ta, która kocha syna swego łona? A nawet gdyby ona zapomniała, ja nie zapomnę o tobie. Oto wyryłem cię na obu dłoniach. Twe mury są ustawicznie przede mną. To jest dla mnie wstrząsający obraz. Ilekroć czytam to słowo, to ono mnie przenika na wskroś. Oto wyryłem cię na obu dłoniach. Tylko z miłości można zrobić coś takiego. Tylko z miłości. Bracie, siostro, popatrz na krzyż. Popatrz teraz na krzyż i się zatrzymaj. To jest miłość w czystej postaci. Czy widzisz to? Czy doświadczasz tego? To jest miłość w czystej postaci. Bóg cię tak ukochał, tak cię ukochał, że swoje życie oddał za ciebie. Ukochałem cię odwieczną miłością. Jezus umarł za mnie na krzyżu. Umarł za mnie na krzyżu tak, jakbym była jedyną osobą żyjącą poza Nim na ziemi. Umarł za mnie osobiście. Za mnie, konkretnie za mnie, którą zna po imieniu. I zrobiłby to jeszcze raz, gdyby była taka konieczność. Nikt mu nie kazał tego zrobić, a zrobił to z miłości do mnie. On powiedział: nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. Nikt nie ma większej miłości.
Jezus nazywa nas swoimi przyjaciółmi. Mnie nazywa, ciebie nazywa, bracie, siostro, swoim przyjacielem. On chce, aby Jego przyjaźń budziła we mnie radość życia. Kto jest kochany, ten czuje się szczęśliwy. To wam powiedziałem, aby radość moja w was była i aby radość wasza była pełna. Jak mówiłam wam na początku, zastanawiałam się, jak mam wam mówić o powietrzu, którym oddycham. I czytając ten werset, uświadomiłam sobie, że jest we mnie radość, nie wesołkowatość. Jest we mnie pokój, choć zmagam się z wieloma lękami. I jestem szczęśliwa, bo doświadczam tego, że Bóg jest ze mną, również w tym, co trudne. To wam powiedziałem, aby radość moja w was była i aby radość wasza była pełna. Jego radość ma być w nas. Chodzi o coś więcej niż osobiste, takie subiektywne poczucie szczęścia. Chodzi o dar radości, który pochodzi od Boga. Mówiąc, że nas kocha, udziela nam radości istnienia, tego daru radości istnienia. Tyle dobra jest w nas, tyle dobra jest wokół nas. Zło nie powinno nam tego przesłaniać. Będąc przyjacielem Boga, uczę się patrzeć na wszystko tak jak On. Wtedy Jego radość staje się moją radością, moją pełną radością. Wierzymy, że Bóg nas kocha. Ta miłość jest treścią naszej wiary. Myśmy poznali i uwierzyli miłością, miłości, jaką Bóg ma ku nam. Czytamy w pierwszym liście Jana. Te słowa są streszczeniem naszej wiary. Mówią o tym, co w życiu ważne, co ma sens, co jest podstawą prawdziwego szczęścia. Myśmy poznali i uwierzyli miłości, jaką Bóg ma ku nam. Najważniejsze i fundamentalne jest to, że wiemy, że Bóg nas kocha. A wierzyć, a wierzyć znaczy wiedzieć nie tylko głową, ale i sercem, że Bóg mnie kocha. Z Jego miłości zostałam stworzona. Przez Jego miłość jestem tym, kim jestem. Jego miłość rozciąga, rozciąga się na to, co najgłębsze we mnie, w czym najbardziej jestem sobą. Jego miłość ogarnia mnie taką, jaką jestem, a nie taką, za jaką chcę uchodzić albo uchodzę.
Jego miłość nigdy ze mnie nie rezygnuje. Bóg szanuje mnie jako osobę. Szanuje moją wolność bardziej niż ludzie. On nigdy mnie do niczego nie zmusza i nigdy mną nie manipuluje. Bóg nazywa mnie po imieniu. Zna mnie na wskroś, bo przecież ukształtował mnie w łonie mojej matki. Mój jeden z ukochanych psalmów, sto trzydziesty dziewiąty. I w tym psalmie jeszcze przeczytamy coś takiego. Panie, przenikasz i znasz mnie. Ty wiesz, kiedy siadam i wstaję. Z daleka przenikasz moje zamysły, widzisz moje działanie i mój spoczynek i wszystkie moje drogi są Ci znane. Bóg troszczy się o mnie i rozumie mnie. Odczytuje moje myśli, moje wrażenia, moje uczucia, moje tęsknoty. Bóg zna, zna moje radości i moje rozczarowania, moje słabości i moją siłę. Bóg dzieli moje oczekiwania i moje pragnienia. Widzi, kiedy się śmieję i kiedy płaczę, w chorobie i zdrowiu. O, bardzo tego dzisiaj doświadczyłam. Bóg wsłuchuje się w mój głos, w mój oddech, w uderzenie mojego serca. Ja nie kocham siebie bardziej, niż On kocha mnie. Bóg jest mi bliższy, niż ja jestem bliska sama sobie. A wiara to świadomość tej intymności. Posłuchajmy teraz świadectw Tomka i Marty.
To, co w życiu ważne.
Ostatnio przeżywałem bardzo ciężki i trudny dla mnie czas. Wiele oschłych dni, rozterek wewnątrz serca. A był to obraz Jezusa, który wisząc na krzyżu, zdjął jedno ramię i podał mi swą dłoń, schylając się ku mnie, wyciągając mnie z dna. Ten obraz pokazał mi, jak bardzo mocno Jezus mnie kocha. Bo mimo cierpienia oraz ogromnego bólu, Jezus podaje mi swą dłoń i mówi, że bardzo mnie kocha. I żebym Mu ufał i kochał Go oraz tylko wierzył. Ten obraz Pana mnie umacnia w miłości do samego siebie, abym mógł kochać bliźniego swego.
Wiele lat zajęło mi, aby uwierzyć, że Boża miłość jest za darmo i że Bóg kocha mnie taką, jaką jestem. Przede wszystkim ja nie kochałam siebie. Patrzyłam na siebie bardzo krytycznie i mój sposób spostrzegania siebie przenosiłam na moją relację z Jezusem oraz na relację z innymi ludźmi. Częściowe uzdrowienie mojego serca miało kilka ładnych lat temu na rekolekcjach, których tematem była miłość Boga do mnie, miłość do ludzi i miłość do samej siebie. Pamiętam, jak w odpowiedzi na rozterki mojego serca, na te wszystkie wątpliwości, czy jestem kochana, czy jestem wartościowa, czy naprawdę Bóg mnie kocha, Bóg w obrazie pokazał mi kilka ważnych dla mnie osób. Te osoby były z różnych miejsc, zamieszkiwały różne miejscowości i nie wszystkie te osoby się znały. Bóg pokazał mi w konkretnych sytuacjach, że ja, jak bardzo ważna jestem dla tych osób, że te osoby kochają mnie miłością bezinteresowną. Wtedy też usłyszałam w swoim sercu takie słowa. Zobacz, nie mogły się zmówić, by ustalić wersję. Mówmy Marcie, że jest dla nas ważna i że ją kochamy. Drugim takim momentem przełomowym w moim myśleniu, że miłość Boża jest za darmo, że to jest prawda, była jedna z modlitw na kursie Alfa. Pamiętam tę modlitwę bardzo dobrze, ponieważ te, kiedy ona trwała, ja w trakcie tej modlitwy w swoim sercu usłyszałam: idź i, i módl się o miłość. Miałam wielki opór, ponieważ na tamten moment wstydziłam się tego. Myślałam sobie, jak ja mam pójść i modlić się o miłość? Przecież na rekolekcjach Bóg uzdrowił moje serce i ja nie mam problemu z miłością. Jednak idąc pod natchnieniem Ducha Świętego, przystąpiłam wtedy do tej modlitwy. Ku mojemu wielkiemu zdziwieniu y, widziałam i czułam, jak Bóg uzupełnia w moim sercu wszystkie te miejsca, w których ja nigdy tej miłości nie czułam. Widziałam też, jak przechadza się przez różne sytuacje mojego życia, począwszy od, do, od dzie- dzieciństwa aż po dorosłość, i jak uzdrawia moje zranienia spowodowane brakiem miłości. Po tej właśnie modlitwie poczułam, że Bóg kocha mnie taką, jaką jestem. To wszystko było procesem. Dzisiaj patrząc z perspektywy czasu, czuję tą Bożą miłość każdego dnia. Ta świadomość, że Bóg mnie kocha, sprawia, że też patrzę inaczej na samą siebie, na ludzi, ale też na moje życie. Widzę wiele cudów, które Bóg czyni w mojej codzienności. Pokazuje mi to przez dobry dzień, przez miłe słowo usłyszane od drugiej osoby, przez różne sytuacje, nawet też te trudne. Przychodzi do mnie z mądrością, kiedy na przykład nie wiem, co zrobić w trudnej sytuacji. Ociera moje łzy, dając mi swoje słowo pocieszenia.
Kiedy mam chwilę smutku i zwątpienia, to najczęściej staję wtedy przed Jezusem i wołam do Niego: Jezu, pokaż mi, jak mnie dzisiaj ukochałeś. I wtedy też dzieją się cuda, ponieważ Bóg, Jezus pokazuje mi konkretne sytuacje, na przykład uśmiech drugiej osoby, rozwiązanie jakiegoś problemu, czy też zatroszczenie się Jego o osoby mi bliskie. Jednak największą Jego miłość czuję w sakramencie pojednania, czuję ją w Eucharystii, w adoracji i w Słowie Bożym. Patrząc na swoje życie, widzę, jak przez cały czas Jezus daje mi siły, by dźwigać moje życie, by dźwigać trudy codzienności, by zmagać się z różnymi problemami i jak przemienia mój lęk w odwagę, kiedy ona jest mi potrzebna. Widzę, jak ze złych sytuacji wyprowadza ogromne dobro, jak przychodzi z zaskoczonym z rozwiązaniem, kiedy ja po ludzku nie widzę już rozwiązania. Jak dotyka mojego serca, jak je przemienia, wydobywając z mojego serca dobro, jak ćwiczy mnie w cierpliwości, w wierności i w pokorze. Świadomość dla mnie, że On jest obecny w mojej codzienności, daje mi ogromne poczucie bezpieczeństwa, a jednocześnie też taką radość, że ja należę do Niego. Mam do Niego ogromne zaufanie, bo On mnie nigdy nie zawiódł. Czuję tą Jego miłość i wiem, że ja i moje życie jesteśmy dla Niego ważni, bez względu na to, jaka ja jestem na daną chwilę. Pozdrawiam Was, dziękując za wysłuchanie mojego świadectwa.
W życie każdego człowieka wpisane jest cierpienie i trud. Ale w tym cierpieniu i trudzie nie jesteśmy sami. On jest z nami. On jest ze mną. Emanuel. To imię znaczy Bóg z nami. Kocham to imię. Często się nim modlę. Emanuel, Bóg ze mną. Bóg obiecuje, nie opuszczę cię ani nie porzucę, w Księdze Jozuego. W liście do Hebrajczyków czytamy: mając więc arcykapłana wielkiego, który przeszedł przez niebiosa, Jezusa, Syna Bożego, trwajmy mocno w wyznawaniu wiary. Nie takiego bowiem mamy arcykapłana, który by nie mógł współczuć naszym słabościom, lecz doświadczonego we wszystkim na nasze podobieństwo, z wyjątkiem grzechu. Przybliżmy się więc z ufnością do tronu łaski, abyśmy otrzymali miłosierdzie i znaleźli łaskę dla uzyskania pomocy w stosownej chwili.
Nie takiego bowiem mamy arcykapłana, który by nie mógł współczuć naszym słabościom, lecz doświadczonego we wszystkim na nasze podobieństwo, z wyjątkiem grzechu. To jest przeogromny dar miłości, który Bóg nam okazał. I On sprawia, że możemy przystąpić do tronu łaski, by dostąpić, dostać miłosierdzie Boże i znaleźć łaskę pomocy w stosownej porze. Nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem i przeznaczyłem was na to, abyście szli i owoc przynosili i by owoc wasz trwał. Przed chwilą modliliśmy się tym słowem. Nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem i przeznaczyłem was na to, abyście szli i owoc przynosili i by owoc wasz trwał. Zostałam wybrana przez Jezusa, a to znaczy, że On mnie kocha. Ufa mi, liczy na moje dobre życie, że będzie przynosiło trwały owoc. W Księdze Izajasza czytamy: ale teraz tak mówi Jahwe, Stworzyciel Twój, Jakubie, i Twórco Twój, o Izraelu. Nie lękaj się, bo Cię wykupiłem. Wezwałem Cię po imieniu, Tyś moim. Gdy pójdziesz przez wody, ja pójdę z Tobą. I gdy przez rzeki, nie zatopią Ciebie. Gdy pójdziesz przez ogień, nie spalisz się i nie strawi Cię ogień. Ponieważ drogi jesteś w moich oczach, nabrałeś wartości i ja Cię miłuję. Przeto daję ludzi za Ciebie i narody za życie Twoje. Nie lękaj się, bo jestem z Tobą. A w Ewangelii Mateusza: ten jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie. Bracie, siostro, co teraz Bóg mówi do ciebie? Co teraz Bóg mówi do ciebie? A teraz tak mówi Jahwe, Stworzyciel Twój, Jakubie, i Twórco Twój, o Izraelu. Nie lękaj się, bo Cię wykupiłem, wezwałem Cię po imieniu, Tyś moim. Gdy pójdziesz przez wody, ja pójdę z Tobą i gdy przez rzeki, nie zatopią Ciebie. Gdy pójdziesz przez ogień, nie spalisz się, nie strawi Cię ogień.
Ponieważ drogi jesteś w moich oczach, nabrałeś wartości i ja cię miłuję. Przeto daję ludzi za ciebie i narody za życie twoje. Nie lękaj się, bo jestem z tobą. Co teraz Bóg mówi do ciebie? Wstańmy, bracia, i podziękujmy teraz Panu za to, co dotknęło twojego serca. Podziękuj Panu za to, co dotknęło twojego serca, za to, co usłyszałeś. Dziękuję Ci, Panie, za to, kim jestem. Dziękuję Ci, Panie, za to, że jestem Twoją córką umiłowaną, dziedziczką życia wiecznego. Dziękuję Ci za to, że Ty jesteś miłością. Dziękuję Ci za to, że ukochałeś mnie odwieczną miłością. Bracie, siostro, dziękuj Panu. Dziękuj Panu za to, co masz w Nim, za to, kim jesteś. Dziękuję Ci za Twoje obietnice, Panie. Za to, że jesteś wierny swoim obietnicom. Dziękuję Ci za to, że przyznajesz się do mnie. Dziękuję Ci za to, że zawsze jesteś ze mną. Bądź błogosławiony, Panie. Chwała Tobie. Chwała Tobie. Chwała Tobie.
A ty wysłuchaj mnie.